Ogóle. Teraz sobie odpalę.
Witajcie, witajcie widzowie! Dzisiaj jak oglądacie film Wilczurka, wiecie, że i wychodzimy na wyprawę, a poza tym nawet po tytule to będziecie wiedzieć. Dzisiaj ruszamy na wyprawę. Znajdziemy jakąś kopalnię może, do niej pójdziemy, bo na razie mam tylko żelazne zbrojki i trochę żelaza, a chcemy trochę więcej mieć tego wszystkiego. O, akurat deszcz pada, ale to nie przeszkadza nam w wyjściu na wyprawę. I tak pójdziemy. Nie wiem dlaczego widzowie, ale
Myślę, że możemy wyruszyć na wyprawę.
dalej mi się nie udało powiększyć render dystans. Jak widzicie, powiększam naszą farmę, by jak najwięcej jedzenia mieć z niej, bo niedługo chleb nam się skończy i jak my będziemy jeść, widzowie? Jak?
Właśnie, jak my będziemy jeść?
Dlatego powiększam naszą farmę.
Ja muszę sobie zrobić... Ja muszę sobie zrobić obok swojego domku farmę może byśmy sobie zrobili czy coś.
Nie, będziemy... Ja... No dobra. To może zrobić. To ja mam tutaj swoją farmę.
Ja nawet wiadro mam. Ty, a będę mógł coś pożyczyć od ciebie?
No trochę będziesz mógł.
Dobra, dzięki. Wezmę sobie... Chociaż mam tutaj jakieś nasiona. Ale to te... Nasiona dyni. No to super nasiona, kurczaczek. Mam tylko nasiona buraka. No ale buraka to ja nie chcę.
Nie, to jest straszne.
Nasiona pszenicy. Miałem tu wiadro. O, jest wiadro. Weźmiemy sobie. A i płotki trzeba zrobić. Płotki musimy zrobić.
Dobra, ja tu już dokończyłem moją farmę. A, jeszcze jedną marchewkę trzeba posadzić. Moja farma jest gigantyczna.
Robimy tutaj.
Dobra, Wilczurek, obiecałem, idę zobaczyć twój domek.
O nie. No to chodź. Jak chcesz. To jest...
Wow! No, i ty mówisz, że gorzej budujesz. Wpadnij na mój dom zobaczyć.
<laughs>
Dobra, Wilczurek.
No ja zaraz idziemy.
Wyprawa czeka! Bierzemy koniki.
Dobra, to na razie bez płotków robię sobie ten małą, małą tą.
Dobra, zrób tą małą farmę i wyprawa czeka.
A właśnie masz koniki?
No ja idę po siodło, żeby sobie oswoić koniczka.
A dobra, no ty nie masz konika.
Ej, ale fajnie jak jestem w bazie, bo wtedy tak wali deszcz o dach, jest taki śmieszny dźwięk. Wejdź sobie do swojego domu, tak jest fajnie.
Dobra, odłóż to, odłóż to. Weź siodło i idziemy po jakiegoś konika.
No, idź po konika. Ja tutaj mam konika swojego.
Po swoje dorsza. Weź się oswoi.
Tylko że on możliwe, że uciekł.
No wiem. O, koniki, koniki, koniki. Chodź tu, koniku, chodź, chodź, chodź. Będziemy oswoić cię. A, najpierw zabiję twojego kolegę.
To ja już <laughs> zabiję twojego kolegę. Jak to zabrzmiało. Dobra, tutaj trzeba dolać.
No i świetnie, koniku. Zabiłem twojego kolegę i będziemy...
<laughs> Zabiję twojego kolegę. Ja nie mogę.
No, nie chcę się oswoić.
Tutaj kopiemy. I tutaj jeszcze... Chociaż nie, to już nie. To po co ja to robiłem? A dobra, nieważne.
O!
Opa, zrobimy sobie tak i tak. Dobra, i teraz robimy tak i tak.
Jest! A nie.
O! Dokonałeś jakiegoś postępu. A nie, to ja dokonałem.
Nie, to ty. Myślałem, że to ja dokonałem, że konika.
Ja też myślałem, że to ty. Dobra, ja posadziłem.
Dlatego powiedziałem jest. Dobra, idę na jedzenie.
Pożyczę od ciebie troszkę. Albo dobra, idziemy na wyprawę.
Ale ja nie mam konika.
Ej! Ten gościu, co sprzedaje tę glinę za emeraldy, to on jest kamieniarzem.
Okej, to będziemy musieli zrobić kamień szlifierski.
Jak zrobić kamieniarza? Kamień szlifierski. A jak się robi kamień szlifierski?
Z
Czekaj, wpiszę tutaj.
samego chyba.
Nie, tutaj nie ma. A to się robi w craftingu?
Tak?
No to wpisuję kamień szlifierski i nie. Chyba że wędzarka. Nie, raczej nie.
Nie.
Nie, tutaj nie ma. Ja znam też takiego innego villagera, który za 7 mięs świni sprzedaje ten jednego emeralda.
Wiem, że za patyki też sprzedaje łuczarz. Emeraldy. Maria, idź!
Łuczarz? O kurde, co to jest za spotkanie? Villagerów, co tu się dzieje? Ile to jest osób?
Dobra, mam konika.
Do domu!
Mam konika.
Nika. Ej, za 22 marchewki można mieć jednego emeralda. Właśnie, gdzie jest mój konik? Czy on tu w ogóle gdzieś jest, czy on mi uciekł już dawno temu?
Pewnie uciekł, bo go tu nigdzie nie ma. Super! Muszę go oswoić znowu.
Nie, to trzeba, wystarczy siodło na konika i jedziesz.
Czekaj. Wiem, poczekaj, ja muszę mieć siodło. Gdzie jest siodło? Siodło, dobra. Olczkowski, chwilę na mnie poczekasz, bo ja muszę oswoić konisia. Koniś, koniś. Takiego, co miałem wcześniej, takiego... Bo on był mega szybki.
Ja mam takiego.
Co miałem? No. Ty masz tego, co ja. A jak to jest mój konik?
Dobra, po prostu bierz jakiego, byle jakiego, może on też będzie szybki.
Czekaj, o. Dawaj. Proszę cię.
Po prostu siodło na niego i tyle.
No nie, to trzeba oswoić go.
Tak, siodło tylko. Siodło na niego i możesz go prowadzić. No serio.
Ty masz mojego konia.
Dobrze, to ci... Dobrze.
Wiesz dlaczego? Wiesz skąd to wiem? Bo ty go chyba nie musiałeś oswajać, bo ty mówisz, że tylko siodło na niego i git, tak?
No.
No właśnie. A ja nie mogłem. To jest chyba mój. Bo to nie wystarczy tylko siodło, bo ty musisz go oswoić. Zobacz. Ty musisz go oswoić. Nie możesz od razu siodłem, widzisz? Czyli to był mój koń. Zabrałeś mi konia.
No bro. Ja nigdy nie będę miał tego konia.
Dobra.
Dobra, ja idę na wyprawę bez konia.
Tutaj jest jeszcze jeden. Weź go. Bo tamten jest zaparty jakiś, on ciebie nie chce chyba. On nikogo nie chce.
Gdzie jest?
To jest drugi koń.
Tobie nie zabiłem kolegi, więc może ty będziesz bardziej. Ty, czy ja go oswoiłem?
Nie, ty samą łapką musisz. Samą łapką. O. I chwilę... O, widzisz?
O!
Udało się. Oswoiłeś go. A, i tamten koń to był na pewno mój. A wiesz dlaczego? Bo jak go wziąłeś, to nie dokonałeś postępu najlepsi przyjaciele na zawsze.
A no dobra, to... O fuck. Zniszcz tego konika.
Poczekaj. Ale na koniu się ciężko niszczy. Chodź.
Dobra, chodź.
Dobra, gdzie ty jesteś?
Idziemy do domu.
Ale tu jest mobów. Ja nie mogę.
Nie, do domu.
Ej, myślę, że przez tą wyprawę może nie być ani jednego villagera.
Ale golem jest, bro.
No, ale w zagrodzie.
To go odblokuj. A poza tym moby się nie renderują. Moby maksymalnie mogą się pojawiać 200 bloków od gracza, czyli jak będziemy mega daleko, to oni się tu nie będą spawnić.
Ej, no w sumie.
Na przykład 300 bloków.
Ej, czemu nie chcesz... O, dobra, mam iść spać?
Bo tak jest w plikach gry.
No dobra.
Moby, jakiekolwiek, wszystkie mogą się maksymalnie pojawiać 200 metrów od gracza, czyli 200 bloków.
Dobra.
Tak przynajmniej gdzieś słyszałem.
Czy jest dobrze? Dobra, chodź, lecimy na wyprawę z konikiem.
No. Dobra, to ty wybieraj, gdzie idziesz, bo ja mam małego render distance'a i ja nic totalnie nie widzę. Ty, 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 ty!
Do lasu myślę, że nie. Tam jest bardziej woda.
Nie, nie, nie.
To chodzi gdzieś tam. Chociaż nie, bo tam też jest woda.
No to przejdziemy przez wodę, to przejdziemy przez wodę.
Tam też. Tylko, że będzie problem z konikiem. No ale dobra. Dobra, pójdziemy gdzieś tutaj, no.
Tutaj jest bardzo mały odcinek i możemy sobie tutaj zrobić... O, pyk.
No. Lina by się możliwe, że przydała.
O, patrz. Tutaj można przejść łatwo. O, słyszę zombiaka.
Dawaj, koniku. Dobra. Okej. O kurde, klipcio.
Po prostu uciekaj.
Nie, wybuchnie! Kurde.
Mój konik ich wyprzedza.
A nie, to jego muszę nakarmić. Dobra. Świnka. Muszę mieć jedzonko.
Chodź. Chodź, Kacper.
Dobra, dobra, idę, idę. Idę. Myślę, że już 200 bloków jesteśmy dalej. Myślę, że już nic nie powinno się respić. I twój konik jest nawet szybszy od mojego.
<laughs>
Dobra, i tu jest trzcina. Może ją zbierzemy. Ej, koniki nie przejdą. Widzisz? Nie wzięliśmy liny.
Da się skraftować linę.
Tylko, że... Och, my nie mamy liny.
Przepchamy ich.
Dobra, pchamy. Troszeczkę to zajmie.
Nie.
O, jo, jo, jo.
Byśmy pchali przez ocean, to to by zajęło.
No. Za dużo wody, moim zdaniem. Kurczaczek nie powinniśmy jakoś. Ej, jakby wgrał takiego moda, gdzie są mapy, to by było fajnie. No nie?
No.
Tylko, że jak to wgrać na serwer?
Nie wiem.
Kurde, no przecież tych koni nigdy w życiu nie przepchamy.
Czekaj, wejdź na niego.
No, idź. Nie, on cię odrzuci zaraz. Widzisz? Bo jest w wodzie. Chociaż tak będzie...
Ej, już można, już można, już można.
No, dobra, idziemy. No kurde, no jesteśmy na wyspie. Chodź tam, chodź tam, chodź tam. Chodź tutaj, może tutaj gdzieś będzie. O, tutaj jest ten. Nie ma wody. Okej, to jest gites. Tu są góry. Może byśmy poszli do jakiejś jaskini.
Właśnie chcę znaleźć jaskinię.
Tylko że z koniami.
To byśmy... O, zostawili je.
O.
A masz jakieś potrzebne materiały?
W sensie o co chodzi?
W sumie nie wiem.
Ja mam kilof, inne rzeczy.
Dobra, chodź, chyba jedziemy.
No, nie mamy nic do stracenia.
Gdzie ty? Ty weszłeś już do jaskini? Nie, chodź. Chodź, idziemy do jaskini.
Idę do jaskini. Dobra, schodzę z konika. Nie skacz na koniku.
O kurde. Dlaczego?
No, to trochę dziwne.
Co z konikiem?
No ja zostawiam go.
Ucieknie nam.
No to ucieknie, wrócimy na pieszo.
No dobra, to poczekaj, ja mu zdejmę siodło, żeby nie stracić.
Konika, a my poza tym poszliśmy wilczurek naokoło. Pamiętasz? Poszliśmy taką okrężną drogą.
No. Ja zapisałem w ogóle kordy, to powinno być gites.
Dobra, poczekaj na mnie.
Wiem, ja kopię sobie tutaj węgiel.
Okej, tam jest krypcio, krypcio.
To węgiel mi się mega przyda.
O, tu jest lawa. No halo, znikaj lawa.
Ty, jak znajdziemy diamenty, to będzie super.
No.
O kurde, tam jest klipcio mipcio. Dobra, kolejny węgiel.
Dobra, to jest lawa.
Ej, ile to jest węgla?
Chodź, Kacper, do mnie.
Czekaj. Klipcio nie idzie za mną, nie idzie. Chodź, chodź głębiej, tam może będzie większa szansa na żelazo czy coś. Tylko musimy poczekać, aż ta lawa zniknie.
Dobra, tutaj skacz, pyk. O.
Opa, dobra. Tam jest chyba głębiej. Tam widzisz, jest przejście do góry, to chodź.
O, to jest Kacper. O, Kacper tu jest. Sorry. Dobra, dada.
Dobra, udało się. A, chodzimy dalej.
O, zombie.
Coś zombiaka.
No ja też.
To jest klipcio.
No to dajmy mu wybuchnąć.
No. Jaki to jest? O kurde, ile tam jest węgla, widzisz to?
Zombiak za tobą. Dobra, dada.
Dobra, udało się. Ej, to nie jest jakaś zbyt dobra kopalnia, tutaj nic nie ma.
O!
Chyba że przeoczyliśmy jakieś żelazo czy coś. Tu jest tylko węgiel. Ja nie mogę.
No to wyłazimy?
Nie wiem, no to się ciągnie głębiej i głębiej.
No to idziemy głębiej i głębiej.
Nie, dobra. Nie, tutaj jest ślepy zaułek. Nie ma nic.
Kacper, czekaj.
Nie, tam nie idź, tam nie idź. Chodźmy tu. Tu już. Nie, dobra, wychodzimy z tej kopalni. Nie opłaca się.
Czekaj, czekaj, bo może tu jest wejście do góry i zejście w dół. Nie, to jest dół.
Nie, tu jest woda. Nie, dobra, wychodzimy.
Nie ma.
Nie opłaca się, strata czasu.
No, pójdziemy do jakiejś innej.
W tej kopalni.
No. Dobra, chodź za tymi, za pochodniami.
Widzowie, widzowie, to jest strata czasu.
O, wyjście mam, wyjście.
Dobra, idę.
Tylko proszę, żeby koniki były.
Są?
Nie ma koników.
Poszukaj je gdzieś w pobliżu.
Daleko chyba nie mogły uciec, no nie?
Mm-mm.
To jest twój, czy to nie jest? Nie, bo twój miał siodło.
Może zniknęło mu siodło.
Tam jest twój. Widzę go.
To może gdzieś twój tam.
Może tam mój też jest.
No właśnie.
Ojej, chyba mój konik zniknął.
Bo koniki mają bardzo podobne chodzenie. Nie gadaj, że twój konik zniknął.
Nie ma go. Nie ma konika mojego.
To ja go poszukam.
No nie ma go. Ma swoje se innego chyba.
A masz siodło?
Mam.
A, no to szukaj sobie innego.
Tutaj jest podobny do niego. Taki sam.
No to bierz.
Ty, to jest mój! To jest mój!
Tak, aha.
<laughs> Mam go! To jest mój konik.
No to chodź.
Dobra, to idziemy. Idziemy sobie.
Tam gdzieś.
Gdzieś dalej.
Widzowie, ta kopalnia była okropna.
Gdzie? No, strata czasu.
O, to jest chyba kolejna.
To kompletne.
To jest kolejna?
Tam jest chyba żelazo. Nie, to jest miedź. Kolejna kopalnia, idziemy?
A czy to jest głębiej? Pytanie. To nie idzie w głębiej, Kacper. To jest po prostu taka dziura mała w ziemi. Nie, to nie idziemy, nie idziemy.
Nie, dobra, to nie idziemy. Ej, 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 ej.
Ojej.
O kurde. Czekaj.
Właśnie, może zrobimy z tej wyprawy dwa odcinki, no. Myślę, że to dobry pomysł.
Moglibyśmy, moglibyśmy.
Dobra, Kasper, wsiadaj na konika i idziemy.
Już, już. Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
No tu jest ocean. Są jakieś.
Dobra, widzowie. Ja bym na ten moment kończył na koniku. A kolejną część zobaczycie już jutro o 17:15, także wpadajcie. Widzimy się w następnym odcinkach. Pa, pa!
A?